Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym, na właściwie drugim już, chociaż nie wiem, jak będzie częściowo, ale na jeden z moich najnowszych filmów na moim nowym kanale. Utworzyłem nowy kanał, już taki typowo kodowski, znaczy nie tylko będzie Call of Duty oczywiście, będą różne rzeczy. Więc zapraszam, zapraszajcie znajomych i w ogóle, bo będzie dużo lepszy ten kanał od tamtego, ale będzie na podobnych zasadach. No więc to taki krótki wstęp, a tutaj pierwszy mój Moab, MOAB, Mothers of All Bombs, Mother of All Bombs, Moab Like a Boss, taki będzie zapewne tytuł tego filmu. W końcu udało mi się wbić Moab, naprawdę tak, znaczy nie męczyłem się aż tak długo, bo jakoś tak, no tak ze 2 dni. To wydaje mi się, że ludzie się dłużej z tym męczą, ale no w końcu udało mi się wbić ten Moab. Tak chciałem to zrobić i jest 24. Ciąg ofiar i jest tam Moab, więc cieszę się. Tu właśnie oglądacie gameplay z Moabu. To nie jest cały gameplay, bo cały gameplay był dłuższy, ale jest niepotrzebna zmiana hosta, więc nie mam po co tego pokazywać, a w ogóle na tym gameplayu nie było ciągu jakby tego moabowego, jak widzicie tutaj na początku jest jeszcze ten zgony 2, więc no to już jest Moab. W tym momencie leci już Moab, więc fajnie. Muszę przyznać, że już przy 23 zabiciu tak mi dłoń skakała, że to tak się bałem, że zginę, bo to jest już no, najgorszy moment zdecydowanie. Bo już myślisz, o Boże, o Boże, coś muszę to nabić, muszę mieć tego Moaba. A tutaj było kogoś na przykład wychodzi z nożem. Już miałem ciąg 19 kiedyś, też zginąłem. Ciąg 15 też zginąłem. Więc... A tutaj klasa ACR, oczywiście pakiet specjalisty, w pakiecie perki, kieszonkostwo, bezkompromisowy i jak to się nazywa, raport z głosem. Tutaj nalot się schowałem szybko, bo zginął koleś przede mną. No i mam wszystkie właśnie tutaj atuty. <clears throat> No i ogólnie wbudowane tak, padlinożerca, ninja i coś jeszcze, nie pamiętam. A, strzelec, no, strzelec, bardzo ważne, bo pokazuje, to właściwie taki wallhack w pewnym sensie. Pokazuje nawet czasami przez ściany niki przeciwników, więc spokojnie można. Tam już do mnie wali, Boże, jakie szczęście, naprawdę.
Tak się cieszę po prostu, ale już próbowałem wbijać Moaba i już nie szło, więc pewnie znowu się będę męczył 500 tysięcy lat, żeby go wbić. Tutaj kijowo trochę, ale wolałem się schować niż jeszcze tam się strzelać, bo mnie szlak trafił, jakby się okazało, że teraz nie żyję. Na szczęście koleś zginął przede mną i zobaczyłem czaszkę i usłyszałem, że go zabili, więc wiedziałem, że to na pewno tak będzie. Widzicie, ja tu głównie patrzę na UAV w ogóle, bo to jest ważne, bo ja nie jestem przyzwyczajony do wbijania Moabów. Może jak się rozkręcę w tym moabowym takim tańcu, że tak powiem, to będę już tak typowo wbijał Moaby, tylko wchodzę na mapę, żeby wbić Moab, ale to nie jest zabawa, bo trzeba, jak właśnie patrzeć, zawsze trochę skampić. Nie ma opcji po prostu, żeby się nie skampić. Jak widzicie, ja tu staram się i tak dużo biegać, bo ja widziałem też filmiki gameplay na YouTube, jak ludzie po prostu sobie leżą w jednym miejscu z MP7 oczywiście. MP7. Zabiłem kolesia. MP7 i wow, z tłumikiem oczywiście pewne celowanie, No i ten, wiem, że MP7 właściwie na Moab może być w sumie, bo ja sam używam ACR, ale ACR w przeciwieństwie do MP7 nie jest nubski, bo ma jakiś tam minus, na przykład minusem jest dość wolna szybkostrzelność. Chociaż no, ogólnie ACR jest świetny i w ogóle lubię, bo to jest, fajnie wygląda, fajnie strzela. Właściwie ma wszystko, więc jest fajne. I chyba jeszcze jeden koleś. Nie, jednak nie. <laughs> No więc to też jest łatwo nim zabijać, ale MP7 to już totalnie taka łatwizna. Nie musisz się skupiać w ogóle na strzelaniu, tylko jak zrobisz tylko przycelujesz i już masz zdjętego. Jak widzicie, tutaj dość swobodnie chodzę po mapie. Jakoś tam się nie ograniczam, tylko staram się unikać no, większych jednak mimo wszystko nie biegać tak totalnie w grupie. No i powoli wszystko robić, żeby nie zginąć. Mówię wam, niezłe, niezłe, niezłe ciśnienie jest. Nie spodziewałem się, że aż tak. Fajne to, fajne. Jeszcze spróbuję wbić, może mi się uda. Może na zainfekowanym, czy jakim tam zarażonym. Na tym jeszcze spróbuję wbić, bo tam łatwiej. Ale to już nie taka fajna, nie to samo. Tutaj ładnie. Trzy osoby. Padły. Jeszcze tu udało mi się ładnie jedną osobę zabić i koniec.
No już i ogólnie tutaj sobie mniej więcej tak uświadomiłem, bo miałem myśl w głowie, że chcę bić Moab dzisiaj. I ogólnie tutaj sobie uświadomiłem, że mam chyba ciąg 20 czy 19 i już właśnie to jest ta zła myśl. Jak nabijacie Moab, to nie myślcie, że ja chcę bić Moab. Tylko, znaczy muszę bić Moab i już myślę Moab, Moab, Moab. Tylko grajcie. Ja do tego momentu, jak o tutaj, to tak właśnie zrobiłem i było nieźle. Potem już tutaj zacząłem, przypomniałem sobie, że bo jestem bardzo blisko, no i zaczęły mi się już trochę dłonie trząść. Ale wytrzymałem napięcie i jest, udaje mi się Moab, zobaczycie sobie. Wszystko pięknie, ładnie. Ogólnie ta miejscówka tutaj świetna, bo macie wgląd na wszystko. Tylko sobie chodzić tak jak ja tutaj, wychylacie się, jest za czym się schować, no ludzie ogólnie. Fajna miejscówka. Ogólnie też nie na każdej mapie da się wbić ten Moab, znaczy da się wbić na każdej mapie, ale są mapy łatwiejsze tak jak ta i jeszcze Resistance i jeszcze by się znalazło dużo, bo ja nie jestem znawcą moabowym. Trzeba by się spytać kogoś, kto się zna. O, tutaj to już fail, ale tu tak, tak. No, pięknie. A jeszcze zabiłem 3 osoby chyba potem. Nie, jedną osobę zabiłem. Nie, więcej chyba. No nie wiem, tak czy siak Moab jest. Tutaj fail. No na szczęście mało mnie. Tutaj myślałem, że kogoś jest na górze. Myślałem, że kogoś jest naprawdę, myślałem, że on tam z tyłu kampi. Ja widziałem go na UAV, wiem, miałem na radarze. Ale właśnie nie wiedziałem, czy użyć tego Moaba, bo właściwie nie miało to, miało to sens, ale zobaczycie, czemu się popsuło to, co przemyślałem sobie. Żeby podłożyć pakę, no bo jak oni dostają, giną wszyscy, to jest czas. Ja tu też biegłem właśnie, żeby podłożyć pakę, a tu patrzcie, no. Kamperska jakaś łajza. No ale Moab jest naprawdę piękny. Zobaczcie, co się dzieje, jaka cisza.
Tutaj już z kolesiami się ten... Strzeliliśmy przy jednym, koleś podłożył. Chyba. Tak. O, headshot ma to. <laughs> Fajny moab. Podoba mi się, bo jest taka cisza i w ogóle fajny ekran. No i jeżeli nie wiecie jeszcze, chyba powinniście wiedzieć już na pewno stówę. Ci, co oczywiście grają w Call of Duty, że ten, dwa razy więcej punktów mamy ja, mój team, a dwa razy mniej ma przeciwny team punktów i ten. I mają EMP, tak jakby, na czas moab. On znika, już widzicie, już przywracają się kolory. Ogólnie świetnie przemyślane, nie tak jak w MW2, że koniec i tyle. I jeszcze łatwiej wbić w MW2. Nie wiem, jak w tej grze działają noże. W Call of Duty, nie wiem, naprawdę nie wiem jak... Bo czasami po prostu ja walę w typka i one przez niego przenikają, więc dla mnie to jest jakieś alogiczne totalnie, a tutaj widzieliście, że wcale nie uderzyłem w niego aż tak dokładnie. Chociaż kino jeszcze inaczej pokazuje, bo kino nie pokazuje najszybszych ruchów. Ono je pomija, więc możliwe, że ja jakiś taki minimalnie szybki ruch zrobiłem, ale no nawet jeśli to powinno takie stópki, jak ja miałem, łapać na nóż, a nie. Przyspieszę lekko. Bo jeszcze mam limity na YouTube. Niedługo sobie powinienem je zdjąć.
Specialist bonus achieved.
I znowu bonus specjalisty. Ten bonus specjalisty jest tak piękny, naprawdę, jak go włączasz, to dostajesz speedhacka. Po prostu jak przechodzisz takiego jakby z rzeczywistości do jakiegoś tunelu czasu, do tunelu jakiegoś przyspieszeniowego i tutaj też ładnie mi poszło. Ale niestety zginąłem tutaj. Ojej. Gdyby nie ta ciota po lewej, to jeszcze mógłbym tego coś sobie ładnie nabić. Ja tak to zrobię. I tu jeszcze zginąłem niestety. No już przewinę, bo to nie ma sensu. No, lag, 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 lag. Help me. Dobra, <clears throat> to by było na tyle, więc jest nasz pierwszy, mój pierwszy Moab. Dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wbijesz jakiegoś Moaba, może dziś, ale wątpię w to, bo ja jestem słaby pod tym względem. Dobra, dzięki za oglądanie i komentujcie moje inne filmy, oceniajcie, cześć.